Cześć, z tej strony Ola. Witam Cię serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Cię na lekcję Vinyasy Jogi. Będziemy pracować nad przednią częścią ciała, a konkretnie zaczniemy od rozciągnięcia przedniej części ciała, następnie przejdziemy do wzmocnienia. Zaczynamy! Rozpoczniemy w siadzie na piętach. Zamknij na chwilę oczy. Ustaw neutralnie miednicę. Postaraj się znaleźć centralną pozycję dla swoich bioder. Delikatnie dolna część brzucha jest zaangażowana. Zrelaksuj górę. Skoncentruj uwagę na oddechu. Oddychaj przez nos. Długi wdech i długi wydech. I otwórz oczy. Rozgrzejemy barki, zataczaj duże koła. Do tyłu, pełny zakres ruchu. I w drugą stronę, do przodu, nadgarstki. Stykają się cały czas, duże koła. To samo w drugą stronę. I troszkę szybciej. Szeroko ręce, wdech i wydech. Jedna ręka górą, druga dołem. Wdech, odwrotnie ramiona, wydech. Wdech i wydech. I jeszcze wdech, wydech. Ostatni raz. Na drugą stronę i zatrzymaj. Trochę szerzej usiądź, tak żeby kolana były na szerokość bioder. Tyło pochylenie miednicy, przodopochylenie. Kilka razy wydech i wdech. Ostatni. Neutralne ustawienie miednicy. Dłonie połóż sobie na ziemi i teraz mocniej częścią piersiową. Wdech, otwórz klatkę. Wydech, wdech. I jeszcze dwa razy.
Dodajemy ręce w górę, wypchnij dłonie i wydech. Zaokrąglone plecy. Wdech, otwórz klatkę i wydech. I jeszcze ostatni raz. Zadzieramy palce. Dwa razy szybciej do tyłu, raz do przodu. Raz, dwa i przód. Ostatni. Zatrzymaj. Zostawimy sobie zadarte palce. Teraz zapadnij się z wydechem, odepchnij, wdech i wydech. Wdech, wydech. Jeszcze osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, koła duże i w drugą stronę cztery, trzy, dwa, jeden. Wdech, delikatnie otwórz klatkę. Pozycja krowy. Wydech, zacznij od dolnej części kręgosłupa. Zaokrąglić, czyli ściągasz pośladki w dół, dół pleców jest mocno zaokrąglony, środek, góra i na koniec broda. Wracamy, zrób tak samo od dołu. Najpierw biodra wypchnij, teraz zapadasz się w lędźwiach, w części środkowej pleców, górnej, broda i głowa. I jeszcze raz. Mocno biodra w dół, ściągasz kość ogonową w dół, zaokrąglony dół, środek, góra, głowa. Wracamy. Najpierw biodra, środek pleców, góra i głowa. Bardzo dobrze. Odepchnij podłogę, wejdź do psa z głową w dół i naprzemiennie powciskaj pięty, porozciągaj tyły nóg. I przejdź małymi krokami do przodu, na początek maty. Ustaw stopy na szerokość bioder, luźno w dole. Jeszcze tutaj się zrelaksuj, pomachaj biodrami. Wykonaj takie ruchy, jakie masz ochotę. Może i więcej głową, pomachaj na boki. Roluj do góry po jednym kręgu. Przechodzimy na początek maty i powitanie słońca. Zaczynamy. Ramiona do góry, wdech, wydech, skłon. Płaskie plecy, wdech i daj prawą, lewą do tyłu. Długi krok, prawa, lewa. Chaturanga, przypominam, możesz zawsze robić na kolanach. I pies z głową w górę również może być na kolanach. I pies z głową w dół.
Ustaw stopy na szerokość bioder. Jeżeli potrzebujesz, zegnij kolana, spójrz na nogi. Wciągnij mocno brzuch. Wracamy do przodu od prawej nogi. Wykonaj tyle kroków, ile potrzebujesz. Płaskie plecy. Wydech. Wstajemy, wdech. I samastitihi. To jeszcze raz. Wdech. I wydech. Wdech. Lewa, prawa w tył, tym razem od lewej nogi. Chaturanga. Jeśli nie odkładasz kolan, napnij pośladki, wychyl się do przodu i łokcie blisko boków ciała. Wdech, pies z głową w górę i wydech, pies z głową w dół. Zatrzymamy się tutaj na chwilę. Połącz nogi, prawa w górę. I teraz biodra masz na tej samej wysokości. Spróbuj otworzyć mocniej prawe biodro, zrotować stopę na zewnątrz, zrotować biodro na zewnątrz i z wydechem rotujesz biodro do środka i również stopę, aż biodro zejdzie niżej prawe niż lewe. I jeszcze raz wdech, otwierasz i wydech, zamykasz. Wdech, otwierasz i wydech, zamykasz. Ostatni raz wdech i wydech. Przytul kolano do klatki, przejdź do deski. Jeden, dwa, trzy i wychodzimy długi krok, prawa, lewa. Ardha Uttanasana, wdech, wydech, Uttanasana. Wstajemy, wdech, połącz dłonie, Samastitihi. Lewa strona, ramiona, wdech, wydech, wdech. Lewa, prawa w tył, chaturanga, pies z głową w górę i pies z głową w dół. Zostajemy na chwilę w tej pozycji. Spójrz na nogi. Jeżeli możesz, wyprostuj kolana, napnij uda. Ściągaj pięty w dół, ale nie musisz pięty odłożyć. Po prostu staraj się ciągnąć pięty do podłogi.
I lewa noga do góry, z połączonych nóg unosimy. Lewe biodro wyżej, wdech. I lewe biodro niżej w dół. Mocno ściągnij, wdech. Rotacja zewnętrzna w biodrze i wydech, rotacja wewnętrzna. I jeszcze wdech i wydech. Ostatni raz wdech i wydech. Wyrównaj biodra na tej samej wysokości, przytul kolano do klatki, przejście trzy razy do deski. Jeden, dwa i trzy. Lewa, prawa do przodu. Połączymy nogi. Wdech i wydech. Wstajemy. Wdech. Samastitihi. Jeszcze raz. Ramiona do góry. I wydech, skłon. Płaskie plecy. Prawa, lewa do tyłu. Teraz czaturangą zejdź na dół i połóż się na brzuch. Ustaw stopy trochę szerzej niż biodra. Bardzo mocno wciśnij grzbiety stóp w podłogę. Uciśnij stopy, napinaj pośladki, silne nogi, barki od uszu. Spójrz na wprost. Wracamy, wydłużając kręgosłup. Jeszcze trzy razy. Wdech do góry i wydech, wracamy. I wdech i wydech. Lewa ręka pod czoło, prawa chwyta za stopę. Pięta do pośladka. Teraz przeciwna ręka, czyli lewa ręka chwyta za stopę, a prawą połóż sobie z boku. Zaczynamy napierać stopą na dłoń. Mocno pchasz, unosisz kolano do góry, napinasz pośladek. I teraz spróbuj przechylić się na lewo, cały czas noga pcha dłoń. Nie za wysoko, nie za wysoko kolano, kolano schodzi troszkę niżej, tak do wysokości biodra. Możesz położyć głowę na ziemię, możesz też utrzymać ją uniesioną tuż nad ziemią. Dolna noga ciągnie do przodu. I jeszcze ręka górna również ciągnie do przodu, czyli rozciągasz ciało w dwóch kierunkach. Noga do tyłu, napiera na dłoń, ręka z przodu i noga również dolna do przodu ciągnie. Jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden. Wracamy. I na chwilę luz. Druga strona. Najpierw zaczynamy od łatwiejszej wersji. Lewa noga, lewa ręka, biodra do podłogi i pięta do pośladka.
Bardzo dobrze, zmieniamy tylko rękę. Prawa ręka łapie za lewą stopę, druga dłoń blisko klatki. I pierwszy ruch. Naciśnij stopą na dłoń. Uaktywnij pośladek. Kolana utrzymujesz cały czas na szerokość bioder. I spróbuj teraz jeszcze wyżej, mocniej pchnąć i przechylić się na drugą stronę. Cały czas stopa napiera na dłoń, dolna noga ciągnie do przodu i górna ręka ciągnie do przodu. Utrzymaj przez chwilę. Jeszcze trzymamy. Cztery, trzy, dwa, jeden. Bardzo dobrze. Wracamy. I powolutku. Biodra w górę, odepchnij się i do pozycji dziecka przejdź. Rozluźnij lędźwiowy. Wracamy do psa z głową w dół i prawa noga pójdzie do góry jeszcze raz. Teraz przytul kolano do brzucha, przejdź do deski. Pierwszy raz ciągniesz kolano do głowy, za drugim razem do prawego ramienia, za trzecim do lewego. Przejdź do pozycji gołębia. I zaczynamy ruch od przenoszenia ciężaru ciała do przodu, do tyłu. Próbuj wycofać tylną nogę jak najdalej. Coraz niżej schodzić biodrami w dół, jeszcze delikatnie w przód, tył, w przód, w tył. I zostaw aktywną tylną nogę. Biodra są równo ustawione, lewy pośladek zaangażowany. Wdech, otwórz klatkę. Wydech, skłon. Wdech i wydech. I jeszcze wdech i wydech. Ostatni u góry. Od razu przenosimy ręce na lewą stronę. Odłóż nogę i teraz lewa ręka sięga do lewej nogi. Chwytamy za stopę. Jeżeli możesz, włóż stopę w dół łokciowy, jeżeli nie, utrzymaj ją dłonią. Pamiętaj, żeby biodra były na tej samej wysokości. I teraz spróbuj napierać stopą na dłoń, również w tej pozycji. Napieramy jeszcze chwilę. Cały czas pchasz. Tak na czterdzieści procent, nie za mocno, ale czujesz, że noga się rozciąga, że lewe udo jest teraz rozciągane, ale również, że jest wzmacniane. Ostatnie cztery, trzy, dwa, jeden. I bardzo powoli odkładamy. Idziemy do góry. Aktywny brzuch, noga i rozluźnij się w pozycji.
No to druga noga od początku. Zaczynamy od trzech razy przejścia do deski, kolano do brzucha, jeden, wysoko noga, dwa, a miało być do lewego i jeszcze do prawego i wejście do pozycji gołębia. No dobrze, druga strona to samo, ciężar ciała do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. Kilka razy coraz niżej schodzimy, bardzo spokojnie. Staramy się obserwować ciało, na ile możemy sobie pozwolić, żeby nie przesadzić z zakresem ruchu. Tylna noga aktywna, zadarte palce, prawy pośladek napięty i biodro jest skierowane w dół, tak żeby były oba na tej samej wysokości. I wdech, otwórz klatkę. I wydech w dół. Wdech. Ostatni. Przenosimy obie dłonie na prawą stronę i jeszcze może uda Ci się zejść niżej. Chwyć prawą ręką za prawą stopę. Możesz się zatrzymać tutaj. Możesz próbować głębiej. Prawe biodro cały czas ściągasz w dół. No i ostatni ruch. Napieramy stopą na ramię. Trzymamy przez chwilę. Na czterdzieści procent nie za mocno. Skoncentruj się teraz na oddechu i na napieraniu stopą na prawą rękę. I bardzo fajnie. Wracamy do psa z głową w dół. Rozluźniamy się w pozycji. Delikatnie biodra na prawo, na lewo. Wróć na początek maty. Idziemy na sam początek. Płaskie plecy, wdech i wydech, skłon. Wstajemy do góry. I samasthitihi. To teraz chwyć za prawe kolano. Napnij mocno lewy pośladek i odepchnij się stopą od ziemi. Poczujesz napięcie delikatne mięśni brzucha i zostaw to napięcie. Utrzymaj pośladek zaangażowany, przenieś ręce na biodra. Prostuj nogę. I zaczynamy tylko delikatnie, tyle ile możesz, bez pomocy rąk. Wyżej noga, niżej. Postaraj się nie bujać, nie przenosić ciężaru ciała do tyłu. Jeszcze cztery, trzy, dwa i jeden. Do tyłu noga idzie. Teraz prawy pośladek mocniej uaktywnij. Wojownik trzeci, biodra na tej samej wysokości. Zatrzymaj I wracamy. Druga noga. Prawy, aktywny pośladek. Odpycha się stopa od ziemi. Zatrzymaj się na chwilę tutaj. Skoncentruj uwagę na jednym punkcie. Wyrównaj oddech. Przenieś ręce na biodra. Druga noga i sześć razy góra-dół. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Do tyłu. Pamiętaj, że teraz lewy pośladek masz napiąć. Utrzymać biodra na tej samej wysokości. I jeszcze idziemy, idziemy, idziemy. Aktywnie. I wracamy do góry. <laughs> Bardzo dobrze. Ramiona do góry, przejdziemy przez powitanie słońca. Wydech, skłon, płaskie plecy, prawa, lewa w tył. Chaturanga. Pies z głową w górę, pies z głową w dół. Weź głęboki wdech. Wydech. Na chwilę zatrzymaj się, popracuj jeszcze nad tą pozycją. Ściągaj pięty, odpychaj się rękoma. Przenoś ciężar ciała do tyłu. I siadamy. Dajemy jedną nogę do przodu, krzyżujemy drugą, przechodzimy, aktywny brzuch. Ręce do przodu. Jedna noga do góry. I tutaj tak samo sześć razy. Unosimy nogę raz, dwa, nie bujamy się, trzy, cztery, pięć, sześć i na zewnątrz, do środka, na zewnątrz, do środka. Ostatni raz. Kołyska, wydech, wracamy i wydech. Napieraj udami na dłonie. Ostatni raz. Druga strona. Trzymamy. Sześć razy unosimy nogę, napięte udo. Teraz wzmacniamy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Na zewnątrz, do środka. Jeszcze raz, ostatni. I trzy razy kołyska. Jeden, dwa, Trzy. Bardzo powoli schodzimy. To teraz ostatnia część zajęć poświęcona mięśniom brzucha. Zrelaksuj górę, tyło pochylenie miednicy, zapada się klatka. Ręce daj pod głowę, criss-cross, przeciwnym łokciem do kolana w szybkim tempie. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Na jedną stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I odłóż głowę, pobujaj na boki. Lewa noga pójdzie na ziemię, prawą daj do pozycji szczęśliwego dziecka, czyli mamy połowę pozycji tylko na prawą stronę. Stopa skierowana do sufitu, flex. Stopa jest tak ustawiona, żeby była dokładnie pięta nad kolanem. I teraz jak najniżej schodzimy kolanem w dół. A teraz puść rękę i zatrzymaj. I chcesz utrzymać na tej samej wysokości. Jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden. Zmiana strony. Lewa ręka, lewa stopa i ściągamy kolano w dół. Wyrównuj już oddech. Uwaga, puszczamy. Ciągnij kolanem w dół. Poczuj pracę. Cztery, trzy, dwa, jeden. Kolana do klatki. Przemasuj biodra. Zataczaj koła. I w drugą stronę. I przejdź do relaksu. Połóż się wygodnie. Zrotuj stopy na zewnątrz. Skieruj dłonie w stronę sufitu. Oddychaj do brzucha.
I weź głęboki wdech. Głośny ustami wydech. Przenieś ręce za głowę. Przeciągnij się tak mocno, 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 tak jak masz ochotę. Połóż się na chwilę na bok. I z tej bocznej pozycji przejdź z powrotem do siadu.
Bardzo dziękuję Ci za dzisiejszą praktykę. Mam nadzieję, że podobało Ci się. Myślę, że było bardzo energetycznie. I zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału. Możesz tutaj to zrobić. I do zobaczenia na kolejnych lekcjach. Namaste!